Witajcie kochani. Postanowiłem nagrać, dawno mnie nie było z racji tego, że byłem na turnusie rehabilitacyjnym. Dzięki wam, dzięki waszej pomocy mogłem być na turnusie rehabilitacyjnym. Teraz wróciłem do domu i dalej to samo, dalej problemy, dalej kłopoty. Wiecie co, jest naprawdę ciężko, ja naprawdę nie wiem czasami co robić. Nie wiem gdzie szukać tej pomocy, dlatego postanowiłem zrobić, zrobić tego live'a z takim pytaniem do was, czy macie jakieś pomysły na to, gdzie bym mógł znaleźć tą pomoc. Bo piszę wszędzie, naprawdę piszę wszędzie, całymi dniami piszę tysiące próśb, tysiące maili wysyłam, szukam pomocy jak mogę, jak umiem, bo, bo tak naprawdę niewiele umiem i chcia-, chciałbym, chciałbym, chciałbym mieć rehabilitację, chciałbym cały czas mieć ją, kontynuować, pojechać raz na jakiś czas na turnus rehabilitacyjny. Jest naprawdę ciężko, jest naprawdę ciężko. Ja od tej śmierci, od tej śmierci klinicznej, od tego wypadku w dwa tysiące szesnastym roku, po tych wszystkich operacjach mózgu, po tej sepsie, całe moje życie, jakie pamiętam, jakie znam, to nic innego jak tylko szpitale, operacje, fotel, do którego jestem przykuty i szukanie pomocy, szukanie pomocy wszędzie, na wszystkie sposoby. Piszę do was tysiące próśb, tysiące maili, tylko po to, żeby móc cokolwiek robić, żeby mieć rehabilitację. Wiecie co, radość mi daje tylko to, że na przykład synek do mnie przyjedzie, mogę spę-, spędzić z nim miło czas, że mogę pojechać na turnus rehabilitacyjny, tak jak teraz byłem, że mogę w ogóle cokolwiek robić. To dzięki wam, dzięki waszej pomocy, dzięki tym zbiórkom to jest w ogóle możliwe. Nie wiem, naprawdę nie wiem, gdzie szukać tej pomocy i w jaki sposób to robić. Staram się jak mogę, staram się jak mogę, ale jest to bardzo trudne.
Rehabilitacji. Wiecie co, radość mi daje tylko
Nie wiem nawet, czy ktoś mnie słyszy, czy ktoś mnie widzi. Ja piszę wszędzie, wysyłam miliony, miliony próśb. Tylko dzięki zbiórkom tak naprawdę mogę cokolwiek robić. Teraz zwaliły nam się te wszystkie problemy na głowę. To wszystko nam się zwaliło. Raz, że popsuła się lodówka, żyję tylko z mamą i no jest ciężko, ciężko w ogóle cokolwiek kupić, bo ja mam tylko ten zasiłek z mopsu, te pięćset sześćdziesiąt złotych. Sama godzina rehabilitacji to jest sto złotych miesięcznie, dwa tysiące czterysta. Ja ledwo siedzę, powiem wam szczerze, ledwo siedzę, bo od pięciu lat praktycznie siedzę przykuty do tego fotela, już mnie tak kręgosłup boli. Teraz mi głowa boli, coś mi tutaj wyskoczyło takiego no niebezpiecznego, podejrzewam, a nie mogę się dostać nawet do neurologa. Są terminy tak kosmicznie odległe. Słyszy, słyszy. Witaj.
Witaj, witaj. Ja trochę, trochę dzisiaj tak narzekam, bo, bo ledwo siedzę, kręgosłup mnie boli, głowa mnie strasznie boli, ta kość mnie denerwuje, bo kurczę, robi mi się coś, coś nie, niedobrego mi się coś tu robi, a nie mogę się dostać do neurologa. Zapisałem się, ale najbliższy termin jest za kilka miesięcy i co, no prywatnie też się nie zapiszę, bo, bo to też kosztuje, a no nieciekawie to wygląda, nieciekawie to wygląda, coś mi się psuje. Kurczę, trochę się boję, bo boli mnie to i bolą mnie plecy strasznie. Wiecie co, no tylko rado-, radość mi sprawia to, że mogę gdziekolwiek pojechać na ten turnus, tak jak byłem teraz. Czy mogę w ogóle cokolwiek robić. Witam Cię, Marek. Że mogę cokolwiek robić, że dzięki Bogu, dzięki Wam mam tą rehabilitację, że mogę walczyć o te marzenia. Zwaliło się strasznie dużo tych problemów. Byłem na tym turnusie te dwa tygodnie. Mm. Wiesz co, to nie zrosty, to, to nie wiem od czego, ale to zaczęło puchnąć. Bo te zrosty to, to już dalej, ale kość mi zaczęła puchnąć i tak nieładnie to wygląda. Nie wiem, czy to się coś dzieje, czy nie. Bo coś mi tak spuchło. Ja już szukam pomocy naprawdę wszędzie. Wiecie, co zrobiłem ostatnio? Napisałem do prezydenta, do prezydenta Polski z prośbą o mm, ułaskawienie tych moich wszystkich zalegliwo-, za, za, zaległości, za te wszystkie operacje, za te fu-, no za wszystko praktycznie, bo mam tego komornika, za te wszystkie niektóre zabiegi, operacje. Siadł mi na konto. Oczywiście odmownie, niestety nie zgodził się na ułaskawienie. Naprawdę tylko dzięki wam mogę kupić w ogóle lodówkę, ja nie wiem. Teraz się popsuł już ten wózek, ten elektryczny, nawaliła mi bateria, e, zepsuła się, zepsuł się junkers gazowy, wszystko się wali na głowę, a ja cały czas siedzę w tym fotelu i całymi dniami piszę i szukam pomocy wszędzie. Ja już naprawdę nie wiem, gdzie pisać, nie wiem, gdzie pisać, dlatego zrobiłem tego live'a, abyście dali może jakieś propozycje, gdzie powinienem się zgłosić. Bo wszystkie fundacje, wszystkie fundacje, ale pisałem do naprawdę wszystkich fundacji, pomagają dzieci, dzieciom. Dla dorosłych zakładają jedynie subkonta, tak jak ja mam w, Awa-, w Fundacji Avalon, ale samemu trzeba prosić, samemu trzeba prosić o, o procent podatku, o es em esy. Jeżeli macie jakieś pomysły, gdzie mógłbym jeszcze pisać, gdzie mógłbym szukać tej pomocy, piszcie w komentarzach, ja poczytam, będę pisał, bo, bo naprawdę brakuje mi pomysłów. Już przez te cztery lata ja pisałem wszędzie, naprawdę pisałem wszędzie, łącznie z prezydentem, łącznie z prezydentem Koszalina. Naprawdę szukam wszędzie, byłem kilka razy w Caritasie, byłem, no, pisałem do każdej fundacji, do każdej. Ten wózek mi się zepsuł teraz, ten elektryczny, żeby kupić nowy, nie dostanę teraz dofinansowania, a nowy wózek to jest koszt około ośmiu tysięcy złotych.
Ja tym zwykłym wózkiem na przykład nie pojeżdżę, nie pojeżdżę sobie, bo, bo nie mam jak odpychać się tą jedną ręką i jedną nogą i to jest koszmar. No, sami widzicie, wszystko się wali na głowę. Jedyną radość, jaką mam w życiu, to to jest wtedy, kiedy synek może przyjechać, kiedy ja mogę pojechać na turnus rehabilitacyjny, kiedy mogę w ogóle cokolwiek, ale to jest tylko i wyłącznie dzięki Bogu i dzięki waszemu wsparciu. Bo gdyby nie wy, gdyby nie wasza pomoc, to ja bym się dawno poddał, dawno bym się poddał, a tak mogę walczyć. Brakuje mi pomysłów, gdzie mam pisać, gdzie szukać tej pom- pomocy, bo przez te lata wysłałem miliony, naprawdę miliony próśb. Już nie tysiące, miliony, miliony maili, bo tylko to umiem tak naprawdę. Potem jak straciłem pamięć, jak w ogóle wycięli mi ten fragment mózgu, nie potrafię się nawet niczego nauczyć, nie potrafię czegoś zrozumieć. Ludzie przysyłają mi jakieś takie propozycje pracy, jakieś przez telefon, ale co z tego, jak ja w ogóle raz, że nie pojmuję tego. Mm. Dziękuję, dziękuję, dziękuję Ci naprawdę. Hmm. Dziękuję Ci za łapkę, dziękuję Ci za to, że, mm, że, że udostępniasz. Dziękuję, dziękuję każdej osobie, która mi pomogła, która mi pomaga, bo dzięki Wam, dzięki Waszej pomocy w ogóle się nie poddaję. Wierzę w to, że Bóg dał mi to nowe życie, że dał mi synka, dał mi mamę, która też wymaga zabiegów, wymaga też opieki lekarza. Na to wszystko trzeba mieć środki, a chciałem Wam coś pokazać, chciałem Wam pokazać, mm, wiecie co, wszedłem przez przypadek na turnus rehabilitacyjny w tym roku, ile kosztuje. Widzieliście pewnie moje dochody, że moim jedynym dochodem jest tylko ten zasiłek z mopsu, a te uzbierane środki z tych zbiórek idą na bieżąco. A teraz zobaczcie, zobaczcie cenę turnusu rehabilitacyjnego. Zobaczcie to, zobaczcie jakie... Przecież to jest szaleństwo, to jest szaleństwo. Powiedzcie, kogo stać na taki turnus? No kogo stać na taki turnus? Przecież to jest jakiś obłęd. Przy moim dochodzie pięćset sześćdziesiąt złotych to ja bym musiał na turnus rehabilitacyjny taki zbierać, nie wiem, z dwa lata. Pisałem do Jaworowicz, pisałem, pisałem do Jaworowicz kilka razy. Jaworowicz mi powiedziała, że takich przypadków jak moje są miliony, ona dostaje takich mnóstwo, mnóstwo próśb. W moim wypadku akurat nie było sprawców, nie było to w Polsce, nie ma podstaw się chwycić czego nawet. I, i dlatego to nie ma sam. Pisałem naprawdę wszędzie i pisałem do Jurka Owsiaka i pisałem naprawdę wszędzie. Szukałem już pomocy jak się da, gdzie można, do telewizji. Byłem, rzeczywiście byłem w Uwadze, byłem w Głosie w naszym regionalnym, byłem w gazecie regionalnej. No szukałem wszystko, ale te wszystkie takie komercyjne rzeczy, stacje, tak jak T V N, który zrobił też re-, reportaż, One ze swojej strony jedynie, jedynie nagłaśniają, nagłaśniają historię, a moja historia jest tak nagłośniona już. Tylu artystów, tylu piosenkarzy, aktorów, którzy nagłaśniali moją sprawę, to, to się w głowie nie mieści przez te lata. Już naprawdę brakuje mi pomysłów. Brakuje mi pomysłów, gdzie szukać tej pomocy, bo no mówię, pisałem nawet do prezydenta, nawet do prezydenta pisałem. <laughs> No pomyliłaś, pomyliłaś trochę nazwisko. Jaworowicz. E, pisałem nawet do prezydenta ułaskawienie, niestety się nie udało. No słuchajcie, podejrzewam, że wielu z was, wielu z was, wielu tak, takich osób jak ja poddałoby się, poddałoby się po pierwszym, drugim roku, bo, bo po prostu e, brakuje już sił, brakuje sił, ja siedzę przykuty do tego fotela, bolą strasznie plecy, cały czas tylko lekarze, lekarze, operacje, zabiegi. Dlatego zrobiłem z takim pytaniem, gdzie jeszcze mógłbym pisać, bo naprawdę nie wiem, naprawdę nie wiem. Całymi dniami szukam tej pomocy jak mogę. Dzieciom łatwiej jest, dzieciom jest łatwiej uzbierać. Jak ja patrzę na zbiórki na przykład dzieciaków. Ostatnio wszedłem też na Pomagam, na tam gdzie ja mam zbiórkę. Wiecie co? Co mnie zastanawia? Zastanawia mnie jedna rzecz. Ludzie zbierają na przykład na stodołę, na ogrodzenie i oni tych pieniędzy zbierają po setki, tysiące złotych. Ja nie wiem w jaki sposób. Jeżeli ja naprawdę potrzebuję tej pomocy i nie mogę uzbierać, dajmy na to na rok z góry, żebym miał tej rehabilitacji ciągłość. Ja może powinienem zrobić taką większą zbiórkę, a nie tak ciapać po trochu, bo, bo ja robię takie krótkie zbiórki ze względu na to, że, że i tak jest ciężko uzbierać, i tak jest ciężko uzbierać. Nie wiem dlaczego na przykład przez przypadek wszedłem, zbiórka jest na nowe domy dla psów i tam jest około miliona złotych już zebrane. Ja nie wiem, nie wiem, nie wiem jak ludzie to potrafią zrobić, że, żeby skłonić, nakłonić ludzi do wpłaty, bo ja sam nie jestem w stanie tego zrobić, dlatego proszę o udostępnianie, o, o, o nagłaśnianie tych spraw. To, to jest koszmar, po prostu ja samemu nic nie, nie jestem w stanie zrobić. Inni potrafią to zrobić, a ja nie wiem, ja nie, nie umiem, po prostu nie umiem, no. Tyle, co, co się nauczyłem, to teraz robię te live'y z taką nadzieją, że ktoś zobaczy, że ktoś posłucha. Tak. Hm. No, no mówię, no, ja się nie poddaję cały czas i... Hmm.
Nie znam, nie znam takiego, nie znam takiego. Ja mam tylko jednego ojca w Bogu, Boga, w ojcu. Ja mam tylko jednego Boga Ojca i, i wiecie co, no dokładnie jest jeden Bóg, jest jeden Bóg, tylko Ojciec Święty nasz kochany Bóg, bo ja też nie rozumiem, ostatnio na TikToku zobaczyłem to, że papieża nazywają ojcem, a przecież jest jeden Bóg, jeden Bóg jest ojcem i nie ma, nie ma innych ojców. No, ale to dobra, nie zbijajmy, nie, nie, nie ten, nie zmieniajmy tematu, bo ja się modlę i powierzam wszystko Bogu. Od samego początku, od tego momentu, gdy przeżyłem tą śmierć kliniczną, wszystko powierzam w ręce Boga i... Mm, no, ale no niestety ja wierzę w to, że tylko i wyłącznie Bóg, tylko i wyłącznie Bóg mi daje to, że, że w ogóle zaczynam robić te pierwsze kroki, że zaczynam chodzić po... Mm, no, bałwochwalstwo, dokładnie, dokładnie tak jest. No ale dobra, to yy, figurki, zostawmy, zostaw, zostawmy figurki, yy, posążki, obrazy, to do czego się ludzie modlą, bo naprawdę nie ma co ingerować, czy um, ludzie się modlą do Matki Boskiej, która jest tak naprawdę zwykłą kobietą. Nie była jakąś świętością, nie czyniła cudów, była tylko zwykłą, zwykłą, najzwyklejszą kobietą grzeszną, która też grzeszyła jak każdy z nas, zmarła jak zwykła kobieta, nie była jakaś, jakimś cudotwórcą i, i, i to tak, a została wybrana tylko do, do, do urodzenia Jezusa Chrystusa, została wybrana i ubo, i ubłogosławiona, a mm, jakieś robienie figurki, figurek i sprzedaży ją teraz na Allegro, bo wiecie co, ja przez przypadek też wszedłem na Allegro i zobaczyłem te różańce, te figurki do tej Matki Boskiej, jakichś tam świętych, nie wiem, Walentych, Dionizych i tak dalej. Nie o tym, nie o tym dzisiaj chciałbym rozmawiać, bo każdy z nas ma inne zdanie. Bóg jest jeden, jeden Jezus Chrystus, jeden Duch Święty i Jemu powierzam wszystko, to, że żyję, dziękuję Mu za to. Dziękuję, dziękuję Mu za wszystko. Nie chcę tutaj rozmawiać o wierze, bo każdy wierzy, wie, wierzy to, co w to, co tam No nie będę, nie będę się wypowiadał na temat wiary dzisiaj. Nie będę się wypowiadał, bo nie mam siły po prostu. Głowa mi pęka, a, a wie, wiem, co Bóg mówi do mnie, wiem, co Bóg mówi do mnie i na, na ten temat mógłbym dyskutować i dyskutować, ale nie chcę, nie chcę. Nie mam siły po prostu. Ja chciałem was dzisiaj zapytać po prostu tylko o to, czy macie jakieś pomysły, gdzie szukać tej pomocy. Bo, bo ja naprawdę nie wiem. No, no tak, no. A wy dalej o tej wierze, dalej o wierze. Ja dziękuję Bogu każdego dnia, dziękuję Bogu za każdego z was, za każdą osobę, za tych wszystkich ludzi, którzy mi pomogli i pomagają, za to, że zacząłem robić te pierwsze kroki. I to nie Matka Boska mi to pomogła, tylko Bóg Ojciec. Matka Boska była błogosławiona, bo była wybrana, ale ona nie czyniła cudów i nie ma innych pośredników do Boga, jak tylko Jezus Chrystus. I to jest w Biblii napisane i, i tak jest, po prostu tak jest, nie ma innego pośrednika. Jest tylko Jezus Chrystus pośrednikiem. Nie ma papieża Najświętszego. Dokładnie. Papież nie jest głową Kościoła, głową Kościoła jest Jezus Chrystus i to zapamiętajmy sobie. Mm. Papież jest no, mądrym facetem, no i tyle, ale żeby my zwracać się do niego ojcze, to, to, to jest pomyłka, po prostu pomyłka jest i, mm, i to tak. Mm. Nie chcę się tutaj rozwodzić na temat księży, bo się na TikToku ostatnio trochę pokłóci, pokłóciłem, pobłogosławiłem temu księdzu, który podważał to, co jest w Biblii napisane i, i po prostu nie chcę się rozwodzić i ten. I ja szanuję i błogosławię każdej osobie, która ma inne zdanie. Błogosławię, bo Bóg osądzi każdego z nas według e, ich czynów i, i to tak. A, a jeden jest pośrednik, Jezus Chrystus do Boga. Ja powierzam Jemu wszystko, wszystkie moje problemy, wszystkie to, co się zwaliło na mnie, to, że wózek mi wysiadł. Wiecie co, koszt wózka to jest osiem tysięcy złotych, nowego wózka, ja nie wiem. Do tego piec ten gazowy, do tego to wszystko się wali na łeb, do tego ta choroba, nie wiem, co to się dzieje. No ale co, no żyję z dnia na dzień, ledwo siedzę, ledwo siedzę, bo kręgosłup boli. Mam już naprawdę dosyć, dosyć mam już tego wszystkiego, dosyć mam już szukania. Wyobraźcie sobie pięć lat siedzieć w fotelu i nieustannie szukać tej pomocy. Nieustannie pisać, prosić się. To nie jest życie, to nie jest życie.
Dokładnie, dokładnie tak. Masz rację, masz rację. Aj. Dobra, kochani, bo ja ledwo siedzę, tak mnie boli kręgosłup i głowa. Życzę wam miłego wieczoru i jeżeli komuś przyjdzie coś do głowy, gdzie bym mógł szukać pomocy, gdzie bym mógł napisać, piszcie w komentarzach, ja przeczytam później. Życzę wam spokojnej nocy, błogosławieństwa. Cześć Piotrek, cześć Piotrek. No widzicie, już tak ledwo siedzę, ledwo siedzę, ledwo patrzę, bo głowa mi strasznie boli. Coś mi tutaj tak napuchło. Kręgosłup mi też boli. Wszystko mi się wali na... na... Wiesz co, ja patrzyłem, e, patrzyłem na te propozycje tych telemarketerów. O. Ja dostaję, dostaję mnóstwo, mnóstwo propozycji, dostaję, ale ja, ja po prostu nie pojmuję w ogóle, ja to momentalnie zapominam. Starałem się, wiecie co, próbowałem jakimś tam e, przez internet coś tam zarabiać, ale to, to nie, ja po prostu tego nie ogarniam, nie ogarniam naprawdę. No, na dzisiaj się położę, bo mi głowa boli. Pogadamy następnym razem. Próbowałem, naprawdę próbowałem. Wiecie co, ja dostaję, dostaję, dostaję tych propozycji tysiące też, bo jakieś u, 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 nie, te dzwonienia do ludzi, odbieranie jakichś telefonów. Ja tego nie pojmuję, poza tym raz próbowałem. Po pierwsze, ja nie mam tego konta jeszcze przez dwa lata swojego prywatnego, bo komornik mi zajął. Nie mogę korzystać nawet z konta. To jest to, o tym już mówiłem, że za te wszystkie zabiegi, operacje komornik mi siadł i przez dwa lata nie mogę nawet korzystać z konta, nie mam własnego konta. Po drugie, próbowałem cokolwiek zarobić, to, to i tak mi nie wyszło. Próbowałem jakieś tam kosmetyki, jakieś coś tam. Dla mnie to jest czarna magia, dla mnie to jest czarna magia, jak mi się uda przez miesiąc zarobić, nie wiem, no dajmy na to, poświęciłbym się jakiejś pracy, jakby się udało cokolwiek zarobić, to by, to cokolwiek zarobić, to, to i tak by mi nie starczyło na rehabilitację. Ja muszę cały czas pisać i szukać tej pomocy, bo podstawą moją życia, funkcjonowania jest rehabilitacja. A jak mi się udałoby jakimś cudem uzbier- zarobić cokolwiek, to przez cały miesiąc bym musiał pracować, a kiedy rehabilitacja? Jak na koniec miesiąca bym coś zarobił, to może. To jest też, co to jest, można się kręcić w koło, można się kręcić w kółko. Ja muszę mieć tej rehabilitacji sporo i No nie wiem, muszę, no muszę, muszę szukać tej pomocy cały czas. Jedyna, jedyna nadzieja w tych zbiórkach i no nie jest to ciekawe życie, nie jest to jakieś fajne życie, perspektywa, ale wierzę, że w, koń-, w końcu, w końcu uda mi się wrócić do tej samodzielności, do sprawności. Wierzę w to, że rok, dwa i że zacznę pojmować, że zacznę łapać, odblokują mi to konto bankowe, bo będzie przedawnienie, zacznę cokolwiek robić, coś, coś walczyć. Bo teraz tak, piec gazowy nam się popsuł, lodówkę kupiłem dzięki pomocy ludzi, też się zepsuła, teraz mi ten wózek elektryczny wysiadł. Wszystko mi się tak wali na głowę, do tego jeszcze to mnie strasznie boli. Do neurologa się nie mogę dostać, na wszystko pieniądze potrzebne, na rehabilitację potrzebne pieniądze. No, mi-, miłe, miłego wieczoru, bo naprawdę mi tak spuchło coś i tak mnie boli ta głowa. Czeka mnie kolejny tydzień walki, kolejny tydzień walki. Jak wiecie co, już tyle lat siedzę przykuty do tego fotela, tak boli. Cześć małolacik, ona niestety na zakończenie wpadłeś. Ja już kończę. Cześć, cześć hula, cześć. Ja naprawdę dziś, dzisiaj to kończę. Dzisiaj chcecie, to sobie popiszcie, ale ja już padam, ja już padam i naprawdę nie mam siły, nie mam siły szukać tej pomocy. Piszcie w komentarzach, proszę, dla tych, którzy przyszli na zakończenie, bo już kończę. Na zakończenie piszcie w komentarzach, proszę, gdzie powinienem jeszcze szukać pomocy, gdzie mogę szukać tej pomocy, bo piszę wszędzie, nawet do prezydenta pisałem. Te zbiórki idą na bieżąco, wszystko co uzbieram idzie na bieżą-, na bieżąco. Udostępniajcie proszę te moje konta z fundacji, moje es em esy, K R S-y. Proszę was, wszystko jest w opisie. Wszystko jest w opisie. Udostępniajcie mój profil, mój post. Proszę was o to i życzę wam miłego wieczoru. Do usłyszenia.